Idziemy właśnie do dentysty. Jest to czas na kurtkę dla Jasmine i
야야야 뭐하니?
Jasmine odebrana.
응.
Idziemy właśnie do dentysty, żeby zobaczyć ząbki, czy są zdrowe, prawda?
나나나나 치과 가야 돼.
치과 가야지. Do dentysty idziemy, tak? Tak?
응.
Mm.
응. 응.
Niech was to słoneczko nie zmyli, ale jest godzina siedemnasta bodajże, prawie siedemnasta.
아, 여기 치과 여기야.
I jest jakieś siedem stopni
여기? 아니?
na dworze. Jaki?
야, 이거 봐봐.
Okej. Piątka. Hmm.
요즘에 아파?
안 아파요.
어떤 콜라 아프지?
어두워서. 이 보지 말고 눈부시니까. 아만 크게. 응.
Pokażesz jeszcze raz króliczka?
응.
Taki, 다시 보여줘.
응.
<laughs> 아, 이뻐.
아직 이거 안 돼.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym tygodniu, w nowym tygodniu, a w mroźny poranek. Na dworze temperatura wynosi minus trzy stopnie jakieś, a odczuwalna jakieś minus sześć stopni, więc jest to czas na, jest to czas na zimową kurtkę dla Jasmine i oczywiście dla mnie również.
엄마 내 찌빠 미안해.
Mm. Widzicie Jasmine w pełnym zimowym wyposażeniu. Czapeczka, kurteczka, szaliczek. Pokaż rękawiczki. Pokaż Peti. Oczywiście rękawiczki już są. Idziemy do przedszkola.
피키 피키 아따 피피.
Będziesz śpiewać?
아따 피키 키키키.
Zaśpiewasz Do it monkey.
키키키키키.
Monkey, monkey.
키키키키키.
Do it elephant. <laughs> Zaraz. Idziemy?
왜?
A, do it tiger.
왜?
Do it tiger. Takie pioseneczki uczysz się na angielskim, prawda? Dzień dobry. Ja się właśnie dopiero z wami teraz będę witać a, w tym vlogu. Jak widzicie, jest... <laughs> Ktoś mi tutaj przeszkadza, ale... Ktoś mi tu przeszkadza, ale ja na to nic nie poradzę. Musicie wybaczyć.
예.
A na dworze jest zimno.
우, 우, 우.
W sumie dobrze, że Jasmine mnie zakrywa. Przestań. Dobrze, że Jasmine mnie jakkolwiek zakrywa, bo mąż dał mi,
에. 엄마 오줌을 어디 갔어요?
bo mąż zostawił mi a, szalik, a ja go nie mam, a ja wiem, że mąż ogląda moje vlogi. I tak. Właśnie my idziemy do przedszkola, prawda?
에.
Do przedszkola idziemy? Tak, masz piękne, różowe rękawiczki z Peti.
아!
Pokaż, pokaż Peti. Uuu. Mama też ma w domu rękawiczki, ale ich dzisiaj nie założyła.
엄마 배치 잘 보여. 엄마, 우리 가자.
Idziemy?
어떡해. 엄마 아저씨 나 조금 남아서.
Idziemy? Idziemy?
응.
Idziemy. Jasmine zaprowadzona do przedszkola, więc ja w tym momencie zapraszam Was do oglądania dalszej części a, vloga. A troszkę późno się z Wami przywitałam, ale czasem tak bywa. Mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza, więc tak.
Jestem w markecie i pojawiły się pierwsze truskawki. Trochę drogie, ale mam ochotę na truskawki, także biorę.
근로자 보호 조치가 시행됩니다. 고객응대 근로자에게 토벌, 폭행 등은 하지 말아.
Ja już mam tutaj zakupki porobione i lecę do domu sobie szykować obiadek. Właśnie wróciłam do domu. Chciałam wam w ogóle jedną rzecz pokazać. Os- ostatnio przez internet na Coupangu udało mi się kupić taki sok malinowy, oczywiście z Polski. E, trochę on kosztował, ale wiem, że jest bez cukru, bo te koreańskie takie soki, syropy, e, boję się, że mogłyby być e, bardzo słodkie, a taki soczek z herbatką jest idealny. Tu mam herbatkę. Mąż mi codziennie rano taki dzbanuszek herbatki robi przed wyjściem do pracy. Ja sobie po prostu daję mm, kilka łyżeczek tego soku i mam pyszną malinową herbatkę. Już się nie mogę doczekać paczki, którą dostanę zapewne w grudniu od mojej mamy, bo wiem, że tam będzie jej sok malinowy, który robiła, więc wiadomo, będzie jeszcze bardziej, sto razy bardziej pyszniejsza herbatka. No i co? Ja się zabieram za robienie obiadu. I co? Zabieramy się do pracy.
No i tak prezentuje się mój obiadek. Ja zmykam jeść. Także smacznego.
인다 어른이 웃음이 안녕하세요.
안녕히 가세요. 내일 만나요.
Dzień dobry. Jak było w przedszkolu? Dobrze? Mm. Idziemy do domu, tak? Odzyskałaś swojego dziadka rekina, tak? Pokaż. Mm. Przenocował trochę w przedszkolu przez weekend, prawda?
응.
Mm. Idziemy do domu.
이거 배티.
No i masz rękawiczki z Peti. <laughs> Idziemy.
우와.
Pa, pa.
빠빠이. 야야 야야 뭐하니 얘들아 떼떼니 야야 야야 뭐하니.
Uważaj. <laughs> Ty się patrz, jak chodzisz, dziecko. No chodź, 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 chodź. <laughs> O, o.
어, 우리 있었어 그걸.
Wpadłabyś na opę i co?
누구야 뭔가 다쳤어.
No i w drzwi byś wpadła. Windowe.